S B Mafia. Twerk, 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 twerk,
Ona trzęsie swoją dupą, no i cała jest mokra. Daje jej dziesięć na dziesięć, ale w skali Beauforta się wygina jak wyginą bez tych polskich znaków. Choć do niej jest ogonek, więc do dupy sporo matu. Jej menedżer przez deprechę, bo choć znalazł se rakietę, to jak ją gdzieś zaprasza, no to słyszy: to nierówno dzieli becel, lecz przychodzą tu dla niej. Całe życie piach w oczy, ona wodą w oazie. Kiedy inne na nią patrzą, no to zła też zazdrość jest. Tego ciała to nie zrobią nawet Stevie Mango sklep. Ich typy już czerwone zachodzą od buntu w głowę. Nagle są jak Balcerowicz.
Muszą odejść.
A ona tylko dupą trzęsie w beat i robi to tak, żeby mogła moim wersem być. Nie mam uwag, ale coś i tak przykuje. A to wszystko, no to ona ma to w dupie.
Nocą bawisz się sama w tłumie. Jak ktoś cię klepie w dupę, to nawet tego nie czujesz. Bo masz dupsko jak Niki, jest śliczne. Jego ruchy wywołują fale sejsmiczne. Jesteś głupią suką, tu mówi każda inna. Tak trzęsiesz dużą dupą, że aż się trzęsą z zimna. Z boku same siedzą wkurwione i głodne, bo ciągle tylko jedzą rukole. Kręcisz tak, że same położyłyby se łapę tam. Ich chłopaki są jak twoje pieski, robią up and down. Takie jak ty nie chcą modeli, ich dupy wciąż się trzęsą jak pies po kąpieli. Fani podbijają, żeby ich przy barze niańczyć. Jak nie chce mi się z nimi gadać, to ci każę tańczyć. Wkładam ci hajsy za pasek. O kurwa, właśnie przejebałem hajsy na pasek.
Ej, patrz, ona szuka księcia, chce zgubić swego pantofelka. Chce skraść twój klucz do serca, potem wyniszczy cię jak salmonella. Ej, płacz, cały bar w kolejkach, tu nikt nie płacze, to nie koncert Drake'a. To blać, to blać, to blać, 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 tańczy twerka.
Jak tańczysz twerka, twoje pośladki grają w berka. A ja jak Dennis Bergkamp, David Beckham, coś ci wkręcam na banie, ty foko? Chcę ci strzelić gola, skoro poprzeczkę masz wysoko. Nie interesuje mnie twój poziom inteligencji. To nie gimnazjum, nie trzeba ukrywać intencji. Postaw im lufę, potem posyp im mefedron. Jak chcesz się pierdolić, ziomek, to się nie pierdol. Tu się odbywa takie tarło, że nawet sam Neil Armstrong przyznałby mu rangę międzyplanetarną. Jej dupa lata po orbicie jak teleskop Hubble'a. To nie ciało niebieskie, to nie nekrofilska akcja. Jakiś lamus jej w drineczki inwestuje parę stów. Wszystko jest ukartowane, jakby grał tu D J Underwood. Na oku ma innego, odkąd przekroczyła próg. Z tego wyższe co się da, z tamtym pójdzie w chuj.
Zawijaj na parkiet cipę i szalej, kolo myśli, że jest killer, bo robi lipę i siarę. Nie do wiary, że to z nim tu przyszłaś. Tydzień temu z patusami sypał w kiblu kryształ. Psy warują, chciałyby przyłożyć ryj do tyłka. Suki obgadują, co za zwykła dziwka. Widzą, jak ich pieskom leci ślina z pyska. Opcja nieciekawa, coś jak dla mnie bitwa freestyle. Drin za drinem stawia ci miejscowy golden boy portfel wsiąkł, a z wypłaty całą forsę wziął. Rano dramat, no bo na łbie komornik. I ma oddać jutro kasę za torby. Twój dżihad, masz za darmo fajną bombę, a niewierne psy wokoło tracą głowę. Zakładasz nogę na nogę, myślisz, wiem, że mogę mieć wszystkich. Styka, że zakręcę biodrem, co jest?
Twerk.
Ej, patrz, ona szuka księcia, chce zgubić swego pantofelka. Skraść twój klucz do serca, potem wyniszczy cię jak salmonella. Ej, płacz, cały bar w kolejkach, tu nikt nie płacze, to nie koncert Drake'a. To blać, to blać, to blać, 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 tańczy twerka.
Twerk, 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 twerk. Twerk, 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 twerk. Twerk, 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 twerk. Twerk, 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 twerk.